Ptaki śpiewają, cudowna natura, mokra trawa jak za dziecinnych lat. Idę na działkę otworzyć pomidory, idę na działkę zebrać szpinak do kanapki, będzie na bogato. Wczoraj upiekłem pizzę, zostało trochę ciasta, zrobiłem jakby taki focaccia, ale trochę jest twarda. Pobawimy się na poważnie, pobawimy się dobrze. Big time. E, tutaj są pomidory, otwieram okno, żeby oddychały, bo jednak jest trochę zimno jeszcze nocą. A tutaj jest seler, tutaj jest por. Por w ogóle jest niesamowity, bo jego praktycznie nie ma. Nie wiem, czy w ogóle wyrośnie. Kalarepa. Rukolę to żeście widzieli do pizzy. A tutaj jest, e, można powiedzieć, kto? Baby spinach, czyli on jest jeszcze mokrutki. Zbiorę trochę, będzie do takiej fajnej kanapki. Big time. Sytuacje są dziwne, sytuacje są mega dziwne. Um, muszę zacząć się ruszać, mam wielki brzuch. Jestem zastany. Ech. To kwiatki. Pokażę wam kwiatki, dobra. Tu są, nie wiem co to jest, to są borówki, to jest, nie wiem kto to jest, to są borówki, tam dalej Ala zasadziła jakieś kwiatki, zaraz zobaczymy na zbliżeniu. Takie kaktusowate i inne. Fajnie to wygląda. Ale niektórzy działkowcy mówią, że jeżeli masz trochę obskurny domek, cała działka traci. Nie da rady, że masz wszystko super, jak masz obskurny domek. Domek musi być pomalowany. Tu się otwiera. Tu się otwiera. Zrobiliśmy taki zameczek. Pum. No i co? Wchodzimy. Bakłażan. Czy on da radę? Jest trochę kruchy, miękki, łamliwy, ale może da, zobaczymy. Trzeba otworzyć tam to okno, żeby to oddychało. Pomidorki. Patrzcie, jak dotkniesz pomidorka, on się cieszy. Taka jest prawda. Dotykam wszystkie, znaczy wszystkie, niektóre. I one wtedy, załóżmy, trzeba nim potrząsnąć tym, no jakoś zapylają. No i też chodzi o zapach. Papryka. Dobra, otwieram okienko. To jest szalotka, mogę ją w zasadzie już wyrywać. Yy, całą, całą. Cebulę nie, cebulę tylko szczypior, reszta niech rośnie. Czosnek.
W tym roku, jak i w poprzednich, wydaje mi się, że został zaatakowany przez jakiegoś grzyba i tutaj trzeba pryskać. Są od tego ludzie, są od tego fachowcy. Eee, nie wiem, co to jest, seler chyba. Tu jest pełno tych marchewkowych, pietruszkowych. One fajne zawsze puszczają takie włoski. No i burak. No zobaczymy, co z burakiem w tym roku. Oczywiście szpinak, oczywiście rukola do pizzy. Tam mam pojemnik, zbieram szpinak. Rozgrzewamy grilla, tu mamy ten pizzowy, ale jest za twardy, zwykły, fajny od Berezowskich, masełko, później szpinaczek, parma i ser kozi. Jest parma, teraz szpinak. Kawula z rana, podstawa. Jest szpinak umyty, wyczyszczony, muszę tylko te korzonki, cholera, nie we wszystkich urwałem. Ser kozi włoski z orzechami, tutaj tak szybko nałożyłem, przykrywam i na grilla, bo jest gorący. Kawa już za chwilę z miodem, a tu praca. E, posmarowałem masełkiem po zewnętrznej, tu na górze też lekko dziabnąłem. Tutaj będziemy odwracać. E, parma, e, szpinak domowy, działkowy, na to ser kozi, naprawdę oryginał, z, prosto z Włoch będę odwracał. Takie marki, takie znaki, to coś cudownego dla człowieka, który właśnie grilluje w najlepszych knajpach takie rzeczy. Najlepsze knajpy często mają własne ogrody i uprawy. Znam kilku takich ludzi. Patrzcie na to. Fajna warstwa, szpinak domowy, baby spinach. Jest sporo, myślałem, że mało, ale z takiego jednego dziabnięcia. Nie wiem, czy się wyrywa z tymi korzonkami, czy po prostu ścina listki. Muszę poczytać, się dowiedzieć. Niektóre ściąłem, kilka wyrwałem z korzonkami. Może był to błąd, nie wiem. Ale to dochodzi, ale to buzuje. Już niedługo na talerzu. Dla moich fanów, ludzi sukcesu, jest godzina przed ósmą. Dajemy czadu, dajemy na bogato, dajemy ostro. Grzanki, tosty bardziej, co ja mówię, jakie grzanki, kiedy grzanki. <laughs> Więc tak, tosty, masełko, parma, szynka parmeńska, później szpinak i kozi ser. Czegoś takiego dawno nie było. Pozdrawiam moich fanów. Patrzcie niedługo, jak to wygląda na talerzu. Już na desce dla wiernych moich fanów. Patrzcie na to, przekroję na pół i na talerzyk. Wow. I gotowe. Nie wiem, czy się nie pokuszę i nie wyjdę z tym na chwilę na balkon, żeby pokazać naturę, żeby pokazać świeżyznę. Tutaj sobie przesuniemy. Tak to wygląda. Wspaniałe tosty, ser kozi. No ale przede wszystkim chodzi tutaj o baby spinacha. Dlaczego? Bo jest własny.